I raise my flag, down my clothes. It's a revolution, I suppose. We're painted red to fit right in. Whoa. I'm breaking in and shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking up.
Cześć, hej, siemano ludziska, z tej strony Robin Skateboard, a oto zagrajmy w Gothic 3. Witam was w kolejnym odcinku. Tak jak w ostatnim mówiłem, próbujemy ześlizgnąć się do Lago z tych gór. A w sumie idzie całkiem dobrze, byleby Beź nie zginął nam po drodze. Jakoś to pójdzie, chociaż na pół HP to tak trochę ryzykowne zadanie, ale okej, widzicie. Powoli ześlizgujemy się na dół. Oczywiście ja wybrałem bardzo niekonwencjonalną drogę do tego miejsca, ponieważ ja przebiłem się w ogóle przez góry, a tam wystarczyło pójść taką ścieżynką z drugiej strony. Okej, jesteśmy na samym dole, już nie tracąc życia prawie wcale. Okej, więc widzicie, można było przejść po prostu drugą stroną, ja przeszedłem tą wielką górą. No i tak, o, proszę bardzo, tu już jakaś jaskinia. O, wow, jest rozkładający się stwór, czy jak to tam się nazywa? Nie, lew. I ten lew wcale nie jest groźny, ponieważ tu stoi Szakior, o ile dobrze czytam.
Patrzcie, północny wiatr sprowadza nam wojownika.
Ano.
Jestem Szakior Lew.
Lew powiadasz.
Chodź wypić ze mną łyk wody.
Bardzo chętnie. Okej, czemu nazywam cię lwem?
Czemu nazywają cię lwem?
Dostaliśmy wodę, jak miło z jego strony.
Gdyż władam jego mocą.
O.
Powierzono mi ją dawno temu.
Jest druidem.
Moc lwa?
Jego kamień. Władam kamieniem lwa. To jeden z prastarych kamieni druidów.
Ja. Dokładnie. No właśnie, jesteś druidem? Powiedz mi więcej.
Jesteś druidem? Opowiedz mi więcej.
Druidem? Jestem myśliwym z pustyni.
O kurde.
Niegdyś otrzymałem ten kamień od kogoś, kto był ode mnie mądrzejszy.
No od druida właśnie.
Od kiedy noszę go ze sobą, towarzyszy mi moc lwa. Kamień mi jedynie wypożyczono. Przekażę go dalej, gdy nadejdzie właściwy czas.
O, coś tu.
Rozumiem.
Okej, co tu robisz?
Co tu robisz?
Napadliśmy Lago i uwolniliśmy wszystkich niewolników z tamtejszego tunelu.
Wow.
My, znaczy ty i twoje lwy?
Ja i moi bracia zaprowadzą uwolnionych niewolników głęboko na pustynię.
Patrzcie, jakie cuda.
Ja pozostałem z tyłu, gdyż moja walka nie dobiegła jeszcze końca.
Okej.
Kiedy to nastąpi?
Kiedy cała kraina zostanie oswobodzona z więzów niewolnictwa.
Aha, okej.
Czego chcesz?
Czyli Szakior uwolnił niewolników, którzy pracowali w kopalni, w tunelu Lago. Czy to nie jest ten tunel? Raczej nie, ale i tak przejrzę go chętnie. Zobaczymy, może znajdziemy tu coś ciekawego. No widzę jakieś parę roślin, jakaś skrzynia, za chwilę tutaj. Proszę bardzo. Nie, to nie skrzynia, to kamień. Sorry kamieniu, pomyliłem cię ze skrzynią. Wąż! Mój Boże, wąż! I dużo rozporannych, które zbiorę. No i nic szczególnego.
Jest wąż i jest siedzisko. A ciekawy jestem, czy bym mógł usiąść. Dobra, mniejsza z tym. Widzę, że mam mało życia i many, ale nie mogę iść spać, bo tylko mamy 3 dni, żeby tamtego jednego cwaniaczka przekonać, że jesteśmy po jego stronie, bo inaczej nie wiem, co tam będzie, ale oczywiście nie musimy w sumie się jakoś mega spieszyć. O, czekajcie, co to jest? Kloc do rzeźbienia. What the fuck is that shit? Biorę to ze sobą. Ja lubię zbierać takie jakieś dziwne rzeczy. Dobra, kloc do rzeźbienia wydaje się całkiem ciekawą rzeczą. No i tak, i jest to oto ta wiocha zabita dechami, na którą tak wszyscy wciskali. Okej, no i wbijam do pierwszej lepszej chaty oczywiście, żeby może jakiegoś questika dostać. I jest Sibur Narad. Jak leci, ziomuś? Co tam słychać w wielkim świecie?
Jak leci?
Witam cię serdecznie.
O Boże, znowu jakiś dziadek.
Czym może ci służyć Siburnara?
Sibur Narad.
Wiedzący, znajdujący wśród poszukujących.
Znajdują się wśród poszukujących. O mój Boże.
Wszystko w porządku?
Chyba nie.
Jak najlepszym. Słońce jest ciepłe, a piasek suchy.
No shit, Sherlock.
Życie nie mogłoby być lepsze. Chcesz coś kupić?
Bardzo chętnie.
Stary, dobry.
Dobra, nie pitol, za dużo paliłeś coś, bo <laughs> Weź, nie możesz zadawać takich pytań tak bezpośrednio. Czekajcie. Przy okazji chciałbym pogrzebać trochę w dźwięku, ponieważ tu mi się wydaje jedna sprawa. Okej, zrobimy tak. Zrobimy tak. Zrobimy trochę tak. Zrobimy trochę tak. Okej, chociaż może jednak trochę głośniej. Bo ponieważ wiem, że trochę cicho słychać tych cwaniaków, zobaczymy teraz coś, czy...
Paliłeś coś?
O, chyba będzie lepiej.
Nie mów takich rzeczy. Pomyśl o tym jako o medytacji rozszerzającej świadomość.
O mój Boże.
Nie uwierzyłbyś, jak nagle wszystko staje się takie proste.
Poziele, powiadasz?
Znaczenie małego w wielkim, wielkiego w małym.
Dobra, bo on tu gwiazdorzy.
Paliłeś?
Tak.
<laughs> Bezi, mój mistrzu.
Chcesz trochę? Naprawdę dobry towar, mój przekręcający słowa przyjacielu.
Kto tu przekręca słowa? Przepraszam, widziałem przy twoim domu dok.
Widziałem przy twoim domu dok. Budujesz też łodzie?
<laughs> Nie, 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 nie.
O, proszę bardzo.
Stało się to dla mnie zbyt męczące.
Chyba teraz lepiej słychać, no nie?
Wolę wypalić trochę ziela i budować w myślach.
Tak, właśnie.
Niedawno tak się upaliłem, wymyśliłem niezwykle zmyślną łódź.
Tak się zjarał, że...
Musiałem ją natychmiast narysować.
O Boże. Mógłbym dostać ten rysunek?
Mógł.
Hej, to mój wynalazek.
Może jednak zdołam cię jakoś przekonać.
Przecież po prostu go nie oddam, dobra. Mam chyba pewien pomysł.
Mam chyba pewien pomysł.
No dobra.
Przynieś mi 5 futer białych wilków.
Luzik, mam je przy sobie.
Są chyba takie w Nordmarze.
Tak są.
Żartujesz, prawda?
Futra? Na pustyni? I to w dodatku z Nordmaru?
<laughs> Jaka wiksa.
Pewnie, przyjacielu.
Nie masz pojęcia.
Rozciągnąłeś się kiedyś nago na futrze i pociągnąłeś dymka?
Ja pierdolę, ten koleś mnie przeraża.
Musisz tego spróbować.
Przepraszam za moje słownictwo, ale...
To jak latanie.
On jest okropny.
Próbowałem tego na różnych futrach.
Za futrem O, fu, dobra, weź te futra
Umowa z...
Przyniosłem ci futra.
i idziemy stąd.
Lepiej daj mi teraz ten rysunek.
O mój Boże.
Wyluzuj.
Najpierw sobie zapal.
Stary Sibur dotrzymuje obietnic.
Dobra, czarny Rhobar.
Wierz mi.
Synu nieufności, mam twoje futra.
Mam twoje futra.
Masz.
Dziękuję, o wielki bohaterze, zdobywco zimnej północy.
Super. Już.
Rysunek. Nie próbuj mi się podlizywać.
A to działa?
Nie.
No cóż, warto było spróbować.
Nie mam pytań.
Oto rysunek. Nie mam pojęcia, co przedstawia.
Podobno łódkę.
Mówiłem przecież, że byłem straszliwie upalony.
Zjarany jak cholera. Spizgany na full max. Co się dzieje w Lago w ogóle?
Od kiedy przybył tu Rasul, o innych sprawach pogadaj z
Wszędzie rośnie bagienne ziele, super. Fabio. Jezus, dzięki Bogu, nie mam zamiaru już nigdy tu wrócić. Dobra, zwyczajny kufer, okej. Ten koleś po prostu nie, dzięki. Wydawał się okropny. Znaczy nie wiem, jakiś w ogóle goły na futrze, jarający ziele, jak ja sobie to wyobraziłem w tym momencie, to po prostu mi się nie, za przeproszeniem, zwrócić aż chciało. Okej, więc tak, jak widzicie, tu stoi sobie ziomek Fabio. Fabio, nareszcie się znalazłem.
Czego tu chcesz?
O, w końcu jakiś, co normalnie mówi.
Zgubiłeś się? Zjawiają się tutaj tylko niewolnicy i koczownicy, a ty nie wyglądasz na niewolnika.
Okej, tak. Boże, te odgłosy. W ogóle ta wiocha to Lago jest jakieś podejrzane całe. Tak, teraz nie będę mówił, jak oni będą mówili. Będę mówił w przerwie po prostu tak jak teraz, ponieważ będziecie słyszeć ładnie dialog i później mnie. Okej, ty co robisz na tym odludziu?
A ty, co robisz na tym odludziu?
Ja? Jestem tu szefem.
Like a boss.
No dobrze, moi chłopcy nie należą może do elity. Mam kilku strażników, orka i wiecznie naćpanego gladiatora. Ale do cholery hodujemy tu najlepsze bagienne ziele na całej pustyni. I mam ogrodnika.
Rozumiem.
Zuben ma ogrodnika? Albo król Rhobar? Nie sądzę.
No raczej nie.
Rozumiem.
Okej, on ma ogrodnika, więc jest naprawdę koksem, jak widzicie. To, że ktoś ma ogrodnika, oznacza, że jest bogiem normalnie życia, świata i wszystkiego. Dobra, wszystko w porządku. Macie tu jakąś arenę? Właśnie, to jest fajne.
Macie tu jakąś arenę?
Jasne, wykopaliśmy specjalną norę.
Super.
Jeśli zechcesz walczyć, daj mi znać.
Bardzo chętnie z kimś w końcu zawalczę. Przysłał mnie Sancho.
Przysłał mnie Sancho.
Czyżby? A czego tym razem chce ta nadęta świnia?
O. Ten ta świnia.
Chcę wiedzieć, gdzie jest jego złoto.
Zaglądałeś do tunelu?
Co się stało?
Koczownicy porwali wszystkich niewolników, a bez niewolników nie będzie żadnego złota.
Wszystkich niewolników. No money, no honey.
Przekażę mu to.
Okej.
Tak, zrób to, jeśli chce swoje złoto.
Niech sam popracuje kilofem. Wszystko w porządku?
Zostaliśmy zaatakowani. Jak sądzisz?
Znów spokój?
Wszystko w porządku? Raczej nie.
Tak, ale to cisza przed burzą.
Okej.
Na czele koczowników stał Szakior i założę się, że nadal jest w okolicy.
Już go spotkaliśmy. Tak, był.
Co wiesz o tym całym Szakiorze?
Niewolnicy nazywają go.
Lwem.
Niektórzy twierdzą nawet, że nie jest w pełni człowiekiem. Że to...
A ty w to wierzysz?
Druid.
Widziałem go w walce.
Świetny wojownik.
Tak, miał lwa u swego boku, ale...
To jest znaczy, że jest niepokonany. Co zrobimy w sprawie Szakiora?
Dopóki jest w pobliżu, musi zniknąć.
Nie zaznam spokoju. I to na dobre. Nie chciałbym zabijać Szakiora za bardzo, no ale może tak, może nie.
Chcę walczyć na arenie.
Jasne, możesz walczyć z Grubuzem albo Mamukiem.
Pomyślimy nad tym. Dawaj tego grubuza.
Więc chcę walczyć z...
Grubus...
Nie, to tak nie działa.
A.
Najpierw, potem z...
Wygrać z Marukiem, okej. Pozwól mi walczyć z Mamukiem.
Dobrze, ale nie wiem nawet, czy Mamuk w ogóle nadaje się do walki.
Proszę bardzo.
Od kiedy Rasul zaczął hodować to zielsko, przez cały czas chodzi naćpany.
O Boże.
No cóż, nic mu się nie stanie od paru kuksańców.
Najarał się chłop.
Postaraj się zaciągnąć go na arenę.
Kuksaniec? Po raz pierwszy w życiu słyszę słowo kuksaniec. Okej, więc tak, jak widzicie, ci tu hodują w ogóle ziele bagienne, chodzą na pizgani, nie najarani. W ogóle nie wiem, co się dzieje, ja pierdykam, to jest jakieś chore miejsce, ja w ogóle nie czaję, co tu się dzieje.
Co? O co chodzi?
Cześć, spizgany ziomuś, zamierzamy się na arenie?
Zmierzymy się na arenie.
Znaczy zmierzymy?
Co? Na arenie?
Nie wolałbyś sobie zapalić?
Dość już wypaliłeś.
Hej, spokojnie, oj.
Ojcze irytacji, dalej jazda, jak wygrasz, dostaniesz skręta. Skoro nie chcesz wejść na arenę, będziemy się bili tutaj. Dobra.
Jak wygrasz, dostaniesz skręta.
Myślę, że to dobra motywacja.
Wiesz co? Kiedy chcę sobie zapalić, po prostu zrywam trochę ziela.
Aha. Okej. Skoro nie chcesz... Dobra, dalej jazda.
Dalej, jazda.
Chyba nigdy nie byłeś naćpany, co? Ojcze abstynencji.
Ojcze abstynencji.
Skoro nie chcesz wejść na arenę, będziemy się bili tutaj.
Dobra, dobra, już idę. Jestem taki zestresowany.
To sobie zajaraj, man. Dobra, naćpani ludzie wszędzie. Myślę, że F5 teraz. I właśnie, czy chcecie, abym biegał z tarczą, czy chcecie, abym biegał z dwoma brońmi? To zależy od was, piszcie swoje propozycje, ponieważ ja myślę, że jednakowoż fajnie bym w sumie można było...
Pokaż, co potrafisz.
O wow, on jest szybki. Fajnie by było jednakowoż, gdybym umiał walczyć dwoma... O Jezus, on jest taki słaby, czy mi się wydaje? No, jest słaby. Dobra, siła oczywiście skacze, w lago coś tam. Noża asasyna biorę. Co ty miałeś w sobie? Dobra, biorę wszystko, mam go w pupie. Za przeproszeniem, dobra. No i właśnie chciałbym... Czy podoba wam się jak teraz, czyli że mam tarczę i miecz, czy chcielibyście mnie z dwoma brońmi, żebym biegał? Znaczy bez, żeby biegał, a ja nim. Więc decydujcie.
A, więc Mamuk dostał od ciebie lanie. Ale zaraz, czy ty w ogóle zapłaciłeś za tę walkę?
No nie.
No, niezupełnie.
A to trzeba płacić?
Cholera, ciągle o tym zapominam. Nic dziwnego, że wysłali mnie na to odludzie.
<laughs> Fabio.
Nie pozwolę, żeby to się powtórzyło.
Dobra.
Chcę walczyć z grubuzem.
Chcę walczyć z grubuzem.
Z grubasem. Hoho.
Hej, ten ork jest naszym gościem i sporo zapłaciłem, żeby mieć pewność, że tu zostanie.
Dobra, zostanie, zostanie.
Jeśli zdołasz go pokonać, będzie mnie to kosztować jeszcze więcej.
To znaczy, że nie mogę tu nic wygrać?
I ty to za to zapłacisz.
Ale oczywiście, że możesz wygrać.
Doskonałego bagiennego ziela. Dawaj mi walkę.
Chcę walczyć z grubuzem.
Dobrze, ale załatw to bezpośrednio z nim. I pamiętaj,
Okej. Nadal jesteś mi potrzebny. Super. Więc możemy biec walczyć z grubuzem. Ja muszę trochę zjeść, bo widzę, że będzie tutaj. Niestety, musi pod... Jezu, skąd te odgłosy w ogóle dochodzą? Nie mam pytań. Wydaje się jakby zza tych drzwi. Jakby tam siedział jakiś człowiek. A Jezu, tam Saturas przypadkiem gdzieś nie siedział? No właśnie, coś mi się tak wydaje. Ten lekceważący strażnik.
Czego tu pilnujesz?
Elo.
Nie twój interes.
Jezu, ja wiem, kto tam siedzi. Co do tego więzienia?
Ja... Ale...
Nic z tego.
O, czyli nie chcę. Dobra, mniejsza z tym. Robimy zapis, ponieważ idziemy walczyć z grubuzem, a zrobię sobie stały zapis w sumie. No i tak, chyba będę jednak musiał przyciszyć trochę grę, bo tak sam słyszę, będzie za głośno i mogę się nie przebić przez te wszystkie odgłosy tutaj. Chociaż muzyka, tak kurde, ta muzyka czasami jest głośniej, czasami ciszej, wkurzająca sprawa. Ale przyciszmy tak o 10, dobra, o 15% najwyżej, troszeczkę. Miejmy nadzieję, że nie przesadziłem w tym momencie. No, trochę cicho jednakowoż. Okej. Mamuk nie. Ten ork. Gdzie jest ten ork? Okej, tam widzę już orka jakiegoś, więc to na pewno jest ten ork. Grubus! Grubas! Co tu robisz?
Co tu robisz?
Wielka świątynia w Bensali została zaatakowana. Skradziono artefakty. Dolok kazał mi je odnaleźć.
Rozumiem.
Co, sądzisz, że w Lago są jakieś artefakty?
Nie, Mora, ale jest tu ktoś, kto może coś o nich wiedzieć.
A mianowicie?
A kto to taki?
Fabio złapał Morę. Jeśli coś wie, wszystko nam wyśpiewa.
Okej. Znasz się trochę na walce, prawda?
Znasz się trochę na walce, prawda?
Wystarczająco, żeby nauczyć cię paru sztuczek, Mora.
To miłe. Nauczysz mnie walki?
Nauczysz mnie walki?
Okej, możemy zostać mistrzem albo trochę siły przypakować. Oczywiście będę musiał w końcu wybrać się i nauczyć kowalstwa odpowiednio mocno. Wiesz, kim jest więzień?
Wiesz, kim jest więzień?
To Mora.
No super, normalnie zaskoczyłeś mnie w tym momencie. Znasz jego imię?
Znasz jego imię?
Ile mor, tyle imion. Nie.
Nie pamiętam ich wszystkich.
Rozmawiałeś już z więźniem?
Tak, ale nic nie powiedział. To twardy starzec.
No dokładnie.
Rozumiem.
Chyba Saturas. Dobra, walczmy na arenie.
Walczmy na arenie.
Naprawdę tego chcesz, Mora?
Tak, chcę tego.
Zapłaciłem za to.
Zapłaciłeś, żebym spuścił ci lanie? Taka głupota zasługuje na karę.
Dobry żart.
Walczmy.
Dobrze, idziemy zmierzyć się z grubasem na arenę. On oczywiście będzie szedł drogą, ja już skoczę na tą arenę od razu. Zrobię szybki zapis, jakby jednak miał coś później, tak, chociaż co to jest jeden ork tak naprawdę dla nas. I ile ja mam punktów nauki w ogóle? Czekajcie, C, 20. Skoczymy się nauczyć tych kowalskich, coś czuję niedługo. Okej, no dawaj.
Nikt mnie nie pokona.
Dam ci... O wow, jest szybki, już to widzę.
O wow, Bezi, ale się chroń przed nim. Dobra, czas zacząć atakować. Po prostu weźmy go, przyjmy do muru. Okej, starczy, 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 Bezi. Broń się. Broń się, broń się, broń się, broń się, broń się. Ale on mocnymi ciosami. Wow, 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 wow. Jaki dziki. Mój Boże, mój Boże, Bezi, Bezi, chroń się, chroń się. Bezi! No nie rób takich rzeczy. O mój Boże, ale było blisko. Prawie umarłem. Okej. W pewnym momencie Bezi po prostu przestał mi się blokować, znaczy przestał blokować w ogóle jakikolwiek cios, no i trochę nas ten posiekał. Wow, naprawdę zostałem ładnie zaskoczony przez Grubosa. Grubasa. Grubus, wstawaj!
Nie ma tu nic, nie ma, nie ma, nic, nie ma tu nic ciekawego.
Dobra, chciałem tak, żeby Bezi trochę. Dobra, Grubus. Zobaczymy, co powiesz.
Och, Mora, dobry z ciebie wojownik.
No, z ciebie też.
Jakby to powiedzieli asasyni?
Z synem walki, okej. Więc doświadczenie, nie, naprawdę ty mnie zaskoczył. Wow, te jego ciosy w pewnym momencie, szalony. Mamuk.
Człowieku, łeb mi pęka.
To była dobra walka.
Jesteś wreszcie zadowolony?
Tak.
Dokładnie.
A przynajmniej dla jednego z nas.
Położę się teraz na trochę. 500 doświadczenia oczywiście przyszedłem tylko po to.
Wiesz, kto jest waszym więźniem?
Właśnie.
Kto, ja?
Nic nie wie. Dalej nikomu nie powiem.
Dalej, nikomu nie powiem.
Człowieku, może i palę za dużo zielska.
Ale nie jestem idiotą. Okej, gadaj, więzień albo będziesz. Co chcesz w zamian za zdradzenie tożsamości więźnia?
Co chcesz w zamian za zdradzenie mi tożsamości więźnia?
Może wie, może nie, kto wie.
Wiesz, nie ma nic, co mógłbyś dla mnie...
Haha, wow.
Ale zaraz, czekaj.
O, co tam?
Fabio, nie chciałbyś przypadkiem, żebym... Co on chciał? Żebym...
Przestał palić zielsko?
A, teraz pamiętam. Miałem się zająć topielcami na wybrzeżu.
Topielce powiadasz?
Więc przynieś mi skóry i szpony topielców.
Powiedzmy po 10 sztuk.
Pokażę je Fabio. A w zamian
Imię tego cwaniaka. Gdzie mogę znaleźć topielce?
Gdzie ma...
Na wybrzeżu. A...
Okej, ja już mam prawdopodobnie te trofea.
Co? Najchętniej... Czemu? Człowiek...
Dobra, nie chcę mi się z tobą gadać. Ja mam chyba te 10 sztuk wszystkiego, bo w sumie topielców to ja trochę biłem w swoim życiu już w Gothicu. Dobra, Fabiojo. Jo, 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 Fabio. Pokonałem grubaza.
Pokonałem grubuza.
Tak, jasne.
Dobra, grubuza.
Proszę, weź tę paczkę bagiennego ziela.
Jest warto więcej niż przypuszczasz. Masz więźnia.
Masz więźnia.
Dokładnie. Mam więźnia. I dopóki to ja mam klucz, nikt
Gratuluję. Nikt nie będzie z nim rozmawiał.
Kim jest twój więzień?
stanowi ogromne zagrożenie.
Pitolisz głupoty.
Nie, nie powiem ci, kim jest mój więzień. A teraz przestań wreszcie wtykać nos.
Zbyt wiele osób już wie. No z cudze sprawy.
Czego chcesz?
Dobra, z Fabio już wykończyliśmy wszelakie rozmowy, także pójdźmy do... Czekajcie, gdzie on jest? Poszedł spać, cwaniak. Okej, Rasul, bo ty masz imię w sumie, co tu uprawiasz?
Co tu uprawiasz?
Bagienne ziele. Przybyt
Czyste, wspaniałe ziele.
je każ.
Dobra, dzięki, już. Oni wszyscy tu są najarani, po prostu. Myślałem, że bagienne ziele rośnie na bagnach. Wszyscy tak myślą.
Ale rozejrzyj się dookoła.
Szybciej niż je spalić, o wow.
Warunki są tu idealne.
Mnóstwo słońca, świeży wiatr.
Pyłki kwiatowe rozwijają się w tych warunkach doskonale. Co kilka tygodni mogę przeprowadzać kolejne żniwa.
Ciekawe. Tak, bagienne ziele jest niczym Marysia, coś w tym stylu.
O ile rzecz jasna, do towaru nie dobiorą mi się krwiopijcy lub...
O, krwiopijcy. Któż to jest?
Krwiopijc.
Wygląda na to, że te skumbrie wiedzą, co dobre.
A, chodzi o zwierzęta po prostu.
Już kilka razy traciłem przez nie...
Dobra. Przez nie moje zbiory. Sporo wiesz o roślinkach.
Nie tylko.
Także o miksturach, super.
Mieszkałem kiedyś w Ben Erai.
Eusebio wiele mnie nauczył. Co wiesz o koczownikach?
To łobuzy. Uwolnili niewolników i pewnie kilku z nich stratowało moje rośliny.
I ukradli moje zbiory. Dobra. Przeklętniki. Ojej, nie uwolnili cię?
I nie uwolnili cię?
Uwolnić mnie? Ja się nigdzie nie ruszam.
Kto by się zajmował roślinami? Mam tu dość roboty. Okej, może powinien zająć się?
Może powinienem...
Stary, aż wiesz co?
Będę błagał coś tam.
Jeśli uda ci się wypędzić te bestie, dam ci ktoś, kto dla mnie pracuje.
Dam ci paczuszkę oryginalnego bagiennego ziela z Lago. Okej.
No, zapal sobie.
Powinien mieć coś z życia. Powoli, spokojnie te bestie oddział.
Powoli, spokojnie.
Ja, oni tutaj tak po prostu wszyscy zjarani. W ogóle blantami na prawo i lewo rzucają. Nie mam pytań. Wiesz cokolwiek o więźniu?
Poważne pytanie.
No raczej.
Więc co wiesz?
Wiem tylko, że Fabio nie życzy.
Raczej nic. Nie życzy sobie żadnych kłopotów.
Właśnie dlatego nie chcę, aby ktokolwiek o tym...
Super. O tym gadał, okej.
Więc... A co sobie myślałeś?
Ja, nie chce mi się tutaj za bardzo z nim pitolić, chociaż towary jeszcze. Ma przepis na gulasz. Wow, super. O, ma 3 paczki bagiennego ziela. Oczywiście nie potrzebuję tego ziela zbytnio, ponieważ już mam, ale wodę chętnie sobie zabiorę. Okej, dołożymy złoto, handlujemy. Więc tak, ja bym kurde poszedł spać, naprawdę. W ogóle tam co chwilę się przyciąga ktoś. Gdzie poszedł ten cwaniak, który tutaj, z którym mieliśmy gadać? Jest metalowy kufer. Okej. Znaczy ten, co mówił, że jak przyniesiemy mu jaszczurki, to że... Znaczy coś tam z jaszczurów to będzie... Chciał nam odpowiedzieć na nasze pytanie. Pewnie tu śpi cwaniak.
Niech to na pewno są.
Jest mamuk.
Nie zawracaj mi głowy!
Dobra, mamuk nas nie lubi aktualnie. Okej. Pójdźmy sobie spać. Już stracimy jeden dzień, ale w sumie myślę, że niedługo już będziemy lubiani dość mocno. Dobra, łóżeczko. Bezi, w takim łożu to chyba jeszcze nie spałeś. Do następnego poranka. No dobra, prześpijmy ten jeden dzień. W ogóle się zapadł pod łóżko prawie Bezi. Idziemy zapolować jeszcze na te nie pełzacze, tylko krwiopijce, które podobno są gdzieś niedaleko areny. A przy okazji topielce może też wykończymy, zobaczymy zresztą. Okej, tu jest taki mały sobie pomościk i rozejrzyjmy się. Zgaduję, że musimy wejść na górę, pod tą górę właśnie. O, nawet w sumie tam jest jakaś ścieżka, więc prawdopodobnie tam kryją się krwiopijce. I inne te cuda i wianki. Okej. Okej, tu jest ścieżynka? Nie wiem, czy tędy. Mniejsza. O, patrzcie, jest do Lago teleport. W sumie właśnie tak myślałem, że będzie gdzieś tu. Okej, gdzie my musimy się dostać? Dobra, ja wbijam się pod górę właśnie w tym momencie. Chociaż nie wiem, czy dobrze robię. Może z góry będzie lepszy widok na okolice. O, tam coś chodzi. O, jest ten krwiopijec, który chyba zżera te uprawy. Tutaj tego... O, fucking shit! Wy tu widzicie, ile ich tu siedzi? Czemu, kurde, w tej grze zawsze muszą być te krwiopijce? O, wow, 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 o fucking. Dobra, to teraz musimy po prostu się z nimi bić.
Już dostaliśmy, także nic nam nie da to, że się odtrujemy. Znaczy, dobra, dałoby w sumie radę, ale ich tu jest, wow. Na szczęście są na dwa hity, więc i się nie bronią, więc na luzie. Oczywiście ja będę dostawał tutaj od nich ciosy. Nie będę się leczył, dopóki nie zabiję do ostatniego. Tylko oczywiście one tutaj, widzicie, strasznie ciężko je czasami. One lubią odskakiwać właśnie. Ja po prostu będę chodził w kółko i próbował je zabić, atakować i tak dalej. Po prostu będę musiał bardzo uważać na swoje życie, czy przypadkiem nie ginę gdzieś. Jestem ciekaw, czy z krwiopijców w ogóle coś się da wyciągnąć, bo ja nie wiem, czy... O, jest! Krwiopijcy z Lago. Udało nam się zrobić. W ogóle już 60 w Lago mamy tej reputacji, wow. Szalone po prostu. Okej, jeszcze jeden cios. Dobra, udało się zabić wszystkie. Super. O, z krwiopijców są żądełka, więc super. A te żądła były A, dobra, do wódeczki jakieś tam były. Okej, o, jak widzicie, nawet przeszła trucizna sama z siebie. Wystarczy, że napijemy się zwyczajnej mikstury życia i będziemy mieli pełne życie. Super, te topielce jeszcze. Jestem ciekaw tych topielcy, gdzie one się chowają. Ale w sumie dobra. Zrobiliśmy te żądełka, zebraliśmy, dlatego możemy pójść i właśnie zagadać z Rasulem i właśnie po krwiopijcach już.
Już po krwiopijcach.
Więc moje następne żniwa są bezpieczne. Weź paczkę bagiennego ziela, ojcze rozluźnienia.
Tak jest. Dziękuję. Ojcze rozluźnienia, mój Boże, oni są niesamowici. Dobra, więc tak, udało nam się zrobić w sumie zadania tutaj, dość dużo zadań. W następnym odcinku dowiemy się, kim jest tajemniczy więzień. W sumie wam powiedziałem, prawdopodobnie to będzie Saturas, o ile dobrze pamiętam, albo któryś z magów wody na pewno, z Gothica 2 i Noc Kruka i w ogóle. Dobra, więc tak, zapisuję grę. Wow, nie, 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 nie. Robimy nowy zapis i dziękuję za obejrzenie tego odcineczka, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Na nowym mikrofonie nagrywane, także zobaczymy, jak to wyszło. Okej, dzięki za obejrzenie odcinka, mój Robin Skateboard i do usłyszenia w kolejnym, w którym już tutaj dokończymy resztę zadań stąd. Zobaczymy, kim jest więzień i cofniemy się do Benerai i tam również pogadamy, oddamy jakieś questy i tak dalej. Więc w następnym odcinku będzie trochę questów więcej. Trzymajcie się, cześć, mówi Robin Skateboard, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.